Witam w kolejnym poradniku do War Thunder. Dzisiaj wyjaśnię, jak zainstalować skiny do pojazdów, zainstalować niestandardowe celowniki do czołgów i jak zainstalować customowe mapy na trybie single player i multiplayer. Zapraszam do oglądania. Macie tutaj rozpiskę wszystkich e, wątków, które dzisiaj będę omawiał. Jeżeli kogoś interesuje wątek instalowania hangarów, odsyłam do osobnego filmu. Ale zanim zaczniemy instalowanie rzeczy do War Thunder, muszę wyjaśnić, co to jest W T Live i mniej więcej gdzie będziemy instalować pliki. Więc co to jest W T Live? W T Live to jest taki workshop, odpowiednik Steamowego workshopa, taki do War Thundera po prostu workshop. Żeby do niego wejść, wystarczy wejść na oficjalną stronę War Thundera, zakładka społeczność W T Live i tam mamy wszystkie rzeczy stworzone przez społeczność do tej gry. Oczywiście teraz takie pytanie, gdzie to będzie instalowane? Oczywiście, że w głównym folderze gry. Jak go znaleźć na swoim komputerze? Jeżeli posiadacie Steama, wejdźcie na Steama, biblioteka, znajdźcie War Thunder, właściwości, pliki lokalne, przeglądaj. Oczywiście, że ja nie mam zainstalowanej wersji Steamowej War Thundera, bo po co? Jeżeli ktoś też nie ma zainstalowanej właśnie tej wersji, niech przejdzie do launchera gry, szczegóły i tu macie ścieżkę, gdzie macie zainstalowaną grę. Wejdźcie w ten komputer, gdzie macie wszystkie dyski i po prostu jak jest napisane w launcherze, tak szukajcie folderu z grą. Przez cały poradnik będą nam, nas interesować tylko trzy foldery: User Skins, User Sites i User Missile. Jeżeli nie macie żadnego z tych folderów, sobie utwórzcie i napiszcie nazwy tych folderów identycznie jak macie tutaj na filmiku. Więc zacznijmy od skinów. Skiny są stosunkowo najłatwiejsze do zainstalowania. Wystarczy na W T Live znaleźć sobie jakiegoś skina, na przykład tu mam trzykolorowego skina NATO do Tortoise'a. Klikamy pobierz. Kiedy pobierzemy, powinno się takie ściągnąć po prostu pliczek, e, folder z danym skinem. Teraz przechodzimy do głównego folderu z grą, User Skins i przenosimy pliczek z skinem do folderu ze skinami. Kiedy już jesteśmy w grze i mamy maszynkę, na którą chcemy zainstalować customowego skina, wystarczy wejść w malowanie, własny kamuflaż i tu się powinna otworzyć możliwość zmienia-, zmieniania skinów. Tutaj jest właśnie, gdzie się też pojawi właśnie skin zainstalowany w tym folderze My Skins. Pamiętajcie, że te skiny widzicie tylko wy i nikt inny w grze nie widzi ich, gra nie pobiera dla innych graczy tych skinów, to jest tylko dla was y, taki dekorator. Kolejną rzeczą, którą zainstalujemy, to będą celowniki. Teraz, żeby to zrobić, wróćmy do W T Live'a. Już mam tutaj przyszykowane celowniczki. Pobieramy. Tak samo. I w pobranych celownikach tu już mam pełny folder User Sites, więc otwórzmy ten folder. Tilt A, żeby zaznaczyć wszystko. Przechodzimy do głównego folderu z gry, też otwieramy User Sites i sobie przenosimy wszystko. Kiedy wszystko przenieśliśmy, wracamy do gry. Najlepiej po instalacji, kiedy w-, najlep-, najlepiej zrestartować grę.
Wejdźmy sobie do jakiejś bitewki, żeby pokazać, że się faktycznie celownik zmienia. Więc teraz mamy ten brzydki, domyślny celownik, który ledwo się nim da obliczać odległość. Żeby go zmienić, wystarczy wejść w opcje, ust-, podstawowe ustawienia bitewne, skorzystaj z alternatywnej siatki i wybieramy sobie jakąś siateczkę niestandardową. Automatycznie siatka się zamieni i mamy ładną sk-, siatkę ze skórką. Pamiętajcie, że siatki, które pobierzecie z neta, mogą być na przykład tylko na jeden pojazd i na każdy pojazd musicie ustawiać osobno siatki, czyli za każdym razem, kiedy wchodzicie do, do wcześniej niegranego pojazdu na danej siatce, musicie znowu powtarzać proces zmieniania siatki. Że musicie o tym zawsze pamiętać, że na każdym pojeździe musicie od nowa w-, y, ustawić nową siateczkę. Ostatnią dzisiaj rzeczą, którą będziemy omawiać, to jest pobieranie map single player i multiplayer. Zacznijmy od singleplayerówek. Znajdźmy sobie jakąś mapkę na W T Live, pobierzmy ją, powinna się pobrać tylko plik z notatnika. Wejdźmy ten plik, po prostu rzućmy do pliku, folderu ma-, Users Mission. W hangarze po prostu najeżdżamy na bitwy, bitwy użytkownika i sobie przechodzimy do danej bitewki i sobie gramy bitwę singleplayerową. Zwróćcie uwagę, czy misja pojedyncza posiada zdefiniowaną maszynę do grania. Jeżeli jest, y, powinna działać na trybie single player. Jeżeli jest napisane tutaj A A A dummy lub po prostu, y, coś innego, musisz doczytać informację na W T Live, czy ma-, czy dana misja wymaga doinstalowywania jakichś specjalnych maszyn. Jeżeli jest też A A dummy, to po prostu to oznacza, że ta misja jest typowo multiplayerowa. I właśnie jak zainstalować te mapy multiplayerowe? Tutaj, o ironio, znów wracamy do W T Live'a. Tutaj mamy przygotowaną jakąś domyślną jakąś misję, e, multiplayerową. M-, misje multiplayerowe mają dodatkowy przycisk Copy Mission Link. Klikamy sobie tutaj, dzięki temu do schowka, e, czyli tego C I L V, e, schowka mamy, e, link do tej misji. Więc znów wróćmy do gry. Misje niestandardowe. Stwórz sesję. Misję według U R L, tutaj klikamy. Dodaj misję. Tutaj wklejamy C I L V misję, link, który skopiowaliśmy przed chwilą i piszemy jakąś nazwę. I klikamy tutaj tą misję start, ona musi się pobrać. Sobie odpalamy. Pamiętajcie, że każda misja ma predefiniowane pojazdy, na przykład mogą być czołgi, samoloty, jakieś bery konkretne. Więc pamiętajcie, że każ-, niektóre misje mogą mieć swoje limity. I tym sposobem stworzyliśmy prosty serwer na niestandardowej mapie, z którym można zapraszać i grać sobie ze znajomymi. Mam nadzieję, że poradnik się przydał, pomoże Wam w instalowaniu skinów, celowników i misji do War Thundera. Pamiętajcie lajku, subiku, wbijajcie na Discorda. A ja co, żegnam. Życzę miłego grania z customowymi rzeczami do War Thunder. Cześć!